Dzisiaj się troszeczkę napracujemy. Mamy do zrobienia taki właśnie tort czekoladowo-orzechowy. Myślę, że ciekawa receptura. Zachęcam do oglądania, jak ja właśnie to robię. Zaczniemy od ubijania jajek z cukrem. Do ubijających się jajek stopniowo dosypuję cukier. Jajka się ubijają, ja pokruszę czekoladę, którą rozdrobnię. W czekoladzie mamy bardzo ładne całe orzechy. Wykorzystamy na pewno je, ale może nie w tym etapie. Jajka już się ładnie ubiły. Dodam przesianą mąkę, mączkę ziemniaczaną i 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Na końcu dosypuję zmiksowaną czekoladę razem z orzechami. Wcześniej sobie przygotowałem formę, którą wysmarowałem masłem, oprószyłem mąką. Właśnie do tak przygotowanej formy przeleję dokładnie wymieszaną masę na biszkopt. Piekarnik mam już włączony, temperaturę ustawiłem na 170 stopni z termoobiegiem. Czas pieczenia około 30 minut. Biszkopt się piecze. My w międzyczasie ugotujemy poncz do nasączenia biszkoptu. Tylko delikatnie wyciągnę nasionka i wrzucę całą laskę wanilii. Poncz mamy już ugotowany, mogę go odstawić do wystudzenia. Biszkopt bardzo ładnie wyrósł, też odstawię do wystudzenia. Teraz wstawię polewę. Do garnka wlewam mleko. Do mleka dodaję miód. Żelatynę już wcześniej namoczyłem w wodzie i pokruszę czekoladę. Mleko się już gotuje. Dodaję namoczoną żelatynę. Mieszam do momentu całkowitego jej rozpuszczenia. Teraz wsypuję czekoladę. O, już zaczyna bardzo ładnie się rozpuszczać. I polewa jest już gotowa. Teraz odstawiamy ją, niech sobie wystygnie. Myślę, że biszkopt już wystygł. Wyrósł nam naprawdę bardzo ładnie. Biszkopt przekrawam na pół.
Ubijemy śmietankę. Śmietanka już gotowa. Możemy powoli składać nasz tort. Zaczynamy oczywiście od nakropienia spodu. Na nakropiony biszkopt nałożę tak dość dużo gotowego kajmaku. Teraz przygotujemy masę śmietanową. Dosypię cukier puder przesiany przez sitko. I teraz część śmietany dodam do rozpuszczonej żelatyny. Musi się tak naprawdę bardzo dobrze połączyć. I teraz już wlewam wszystko, energicznie mieszam. Na wyłożony biszkopt wykładam śmietanę. Biszkopcik. Biszkopt nakrapiamy. Musimy pamiętać, żeby troszeczkę śmietany zostawić sobie do wyrównania boków. Myślę, że będzie dobrze. Wstawiam jeszcze do lodówki. Myślę, że około godzinki będziemy mogli go oblać w polewę. Tort już ładnie wystygł. Polewa już jest chłodna, tak fajnie już zaczyna żelować. I właśnie to jest ten moment, w którym wylewamy polewę na tort. I tort orzechowy jest już gotowy. Jeżeli Ci się podoba ten przepis i będzie smakował tort, daj łapkę w górę. Jeżeli coś byście chcieli zmienić w tym przepisie, napiszcie w komentarzu, a jeżeli byście chcieli zobaczyć jakiś konkretny przepis w moim wykonaniu, to też napiszcie, postaram się go wykonać. A torcik wygląda imponująco, myślę, że będzie smakował moim gościom.